Szanowni Państwo, nazywam się Piotr Soczówka i zapraszam do obejrzenia pierwszego filmu z podsumowaniem weekendu na futbolowych boiskach. W tym sezonie planujemy po każdym weekendzie z meczami przygotować krótki film szkoleniowy z omówieniem kilku ciekawych z punktu widzenia przepisów sytuacji. Będą one dotyczyły w szczególności sytuacji, które naszym zdaniem mogą być kontrowersyjne i przez to wymagają dodatkowego wyjaśnienia, a także najczęściej występujących fauli lub zachowań w naszej opinii wymagających zwrócenia uwagi. Pierwsza sytuacja pochodzi z meczu LFA 9 i dotyczy udanego podwyższenia za 2 punkty. Z tego kąta kamery nie jesteśmy w stanie jednoznacznie ocenić, czy decyzja o przyznaniu 2 punktów była słuszna, czy nie, bowiem nie widzimy dokładnie pozycji piłki w odniesieniu do linii punktowej, ale jest to sytuacja ciekawa pod względem interpretacji przepisu. Zgodnie z przepisem 8.2.1b przyłożenie, również podczas podwyższenia, jest zdobyte, jeśli zawodnik łapie podanie do przodu w polu punktowym przeciwnika. Nie oznacza to, że ten zawodnik całym ciałem musi znajdować się w polu punktowym, wystarczy, że piłka przynajmniej częściowo znajduje się w tym polu. Sytuacja może być kontrowersyjna, ponieważ na nagraniu widzimy wyraźnie, że prawa noga zawodnika w momencie łapania piłki jest przed linią pola punktowego. Ale zgodnie z przytoczonym przepisem to jeszcze o niczym nie świadczy. Ważne jest to, gdzie znajdowała się w tym momencie piłka. Jeśli była ona przynajmniej częściowo nad linią punktową, to decyzja o przyznaniu 2 punktów była słuszna. Kolejna sytuacja związana jest z wykonywaniem przez zawodnika z piłką ślizgu nogą wysuniętą przed siebie. Zgodnie z przepisem 4.1.3 w takiej sytuacji piłka staje się martwa w momencie rozpoczęcia ślizgu, a nie w miejscu, gdzie zawodnik dotyka ziemi, tak jak w typowej akcji biegowej. W tym przypadku ta różnica miała bardzo duże znaczenie, bowiem decydowała o tym, czy mamy trzecią próbę i mniej więcej 1 yard do przejścia, czy pierwszą próbę i 10. Sędzia line judge miał dobry widok na tę sytuację i właściwie ocenił, gdzie rozpoczyna się ślizg i gdzie w związku z tym piłka stała się martwa.
Inny aspekt takiego ślizgu związany jest z faktem, że zawodnik, który rozpoczyna ślizg nogą wysuniętą przed siebie, staje się w myśl przepisu zawodnikiem bezbronnym. Oznacza to, że nie może być on atakowany silnym kontaktem powyżej linii ramion i takie uderzenie, właśnie w okolice głowy lub szyi, jeśli jest mocne, to jest faulem. Oczywiście zawodnicy obrony, którzy próbowali tego zawodnika powalić, nie są w stanie zatrzymać się w miejscu i może dojść do pewnego kontaktu, zatem nie każde zderzenie z zawodnikiem wykonującym ślizg będzie automatycznie oznaczało flagę. Jeśli kontakt jest poniżej linii ramion, to decyzja o rzuceniu flagi zależy m.in. od tego, jak późno po rozpoczęciu ślizgu kontakt miał miejsce i jak duża była siła uderzenia. Trzecia sytuacja dotyczy nielegalnego kontaktu przy podaniu, czyli faulu DPI. Sytuacja wygląda dość nietypowo, bowiem na pierwszy rzut oka wydaje się, że to obrońca bardziej odczuł ten kontakt, bowiem wylądował na ziemi, ale weźmy pod uwagę, że obrońca w tej sytuacji nie jest zainteresowany piłką. Jeśli zawodnik obrony nie próbuje łapać piłki, to nie może wbiec w ścieżkę zawodnika ataku, doprowadzając do kontaktu. Zawodnik ataku, jak widzimy, biegnie do piłki, chce ją łapać, natomiast obrońca nie próbuje walczyć o piłkę. Patrzy cały czas na zawodnika ataku, widzi jego ścieżkę, zabiega mu drogę, doprowadzając do zderzenia i odcinając zawodnika ataku od piłki. Mamy więc słuszną flagę za nielegalny kontakt przy podaniu. W tej sytuacji popatrzmy na zawodnika, który przed wbiegnięciem w pole punktowe wyciąga przed siebie rękę z piłką, a następnie obraca się i wbiega w endzone tyłem. Takie zachowanie, zgodnie z przepisem 9.2.1a, jest zachowaniem niesportowym. Jakiekolwiek nieuzasadnione działania przed wbiegnięciem w pole punktowe, takie jak właśnie wyciągnięcie piłki przed siebie, wskazywanie piłką na przeciwnika, czy obrócenie się, aby wbiec w pole punktowe tyłem, są w przepisach dokładnie opisane jako zachowania niesportowe i sędziowie mają obowiązek zwracać na nie szczególną uwagę. Wszelkie cieszynki najlepiej wykonywać po prostu już po wbiegnięciu w endzone. Kara za to przewinienie jest dość dotkliwa, bowiem jest to 15 yardów odmierzone jako faul piłki żywej, czyli w tym przypadku z miejsca faulu. W kolejnej akcji mamy jeden z pierwszych w tym roku przykładów nielegalnego blindside bloku, czyli faulu, który od tego sezonu pojawił się w przepisach. Zwróćmy uwagę na zawodnika w kółeczku. W momencie, gdy akcja zmierza w stronę sideline'u, obiera on sobie jednego z przeciwników za cel, rozpędza się i atakuje tego przeciwnika od niewidocznej dla niego strony. Kontakt ma miejsce w otwartym polu, jest dość silny i spełnia wszystkie wymogi faulu, nielegalny blindside block.
Dziękujemy za obejrzenie pierwszego podsumowania weekendu. W przypadku wątpliwości zachęcamy do zadawania pytań w komentarzach na Facebooku lub poprzez e-mail. Zachęcamy także do odwiedzania strony Polskiego Stowarzyszenia Sędziów Futbolu Amerykańskiego oraz śledzenia profilu stowarzyszenia na Facebooku. Wszystkim drużynom życzymy powodzenia w najbliższy weekend i do zobaczenia na boisku.